Państwo rzymskie w starożytności było bardzo kulturalne. Nauka kwitła, sztuka, kultura i polityczna również, ale miało pewną skazę. Ale miało pewną skazę i ilustracją tej skazy jest takie wydarzenie, które u schyłku Republiki Rzymskiej, kiedy już tam dyktatorzy się pojawili, między innymi taki Cornelius Sulla się pojawił. I ten Cornelius Sulla pewnego razu chciał pokazać senatorom, senatowi, że on jest człowiekiem poważnym, że on nie żartuje, jak coś mówi, to, to, to mówi. I żeby udowodnić senatorom, że on jest człowiekiem poważnym, kazał przed budynkiem Senatu, przed gmachem Senatu zarżnąć sześć tysięcy jeńców. I wrzaski tych zarzynanych przekonały senatorów, że Sulla, z Sullą nie ma żartów. Proszę Państwa, zdarzały się i potem jeszcze gorsze zbrodnie, ale problem polegał na tym, że tego wyczynu Sulli nikt w Rzymie nie uznał za zbrodnię, tylko za krotochwilę. Dlaczego? Ano bo to byli jeńcy, to byli niewolnicy. To byli niewolnicy. <clears throat> A zarżnięcie niewolnika nie uchodziło za zbrodnię. W tym kulturalnym Rzymie, w okresie schyłku Republiki Rzymskiej. I dopiero chrześcijaństwo wprowadziło do tego korektę. To była prawdziwa rewolucja, że niezależnie od pozycji społecznej człowieka, każdemu człowiekowi przysługuje pewne minimum godności, ponieważ jest dzieckiem Bożym. Więc czy on jest bogaty, czy biedny, czy on jest człowiekiem wolnym, czy jest niewolnikiem, czy jest jeńcem wojennym, czy nie, nie wolno pewnych rzeczy z nim robić, bo przysługuje minimum godności.